Cześć widzowie, dzisiaj jest no, pierwszy film na tym kanale i dziś i powiem wam o wszystkim, co będzie dzisiaj, yy, jakie gry będziemy nagrywać. Będziemy nagrywać Minecrafta. Będzie on w piątki, soboty i niedzielę. Czasami nie będzie, jak mnie nie będzie w domku. Among Usa, który pewnie będzie trochę rzadziej. W sensie mogę na każdym przedmiocie nagrywać, ale będzie rzadziej. W przedmiocie. Na każdym urządzeniu. Mm. Będzie jeszcze mm, ten Roblox, w którego teraz gram. On będzie najczęściej, naprawdę, on prawie codziennie będzie. Będzie jeszcze F NAF. Pewnie najczęściej Security Breach, bo jedynie co gram na razie. I Fortnite, który będzie pewnie najrzadziej. Myślę, że na razie to tyle. Taki wstępny odcinek. Resztę powiem w następnym odcinku. Cześć!